Miasteczko opodal kaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Leżała w szymaczce gwiazdki, robiła łebce wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera, poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka, poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do placzki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech te kaczki pięć kopnie. Nosiła jaja na twardo i miała córeczko hardo. A cytryna sekundacką czesała się wykałaczką. Kupiła na marszu paczkę, wypisać listownym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki. A wreszcie znalazł się kupiec, na obiad można ją upiec. Pan starannie, piekł jak należy starannie. Lecz zemdlał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach, taka to była dziwaczka.